Cześć! Jeśli trafiłeś bądź trafiłaś na ten dzisiejszy film, Twój organizm prawdopodobnie przechodzi przez trudniejszy czas. Celem dzisiejszej praktyki nie jest trening, a regeneracja. Jesteśmy tu dzisiaj po to, żeby po prostu poczuć się nieco lepiej. Nie przejmuj się tym, jak wyglądasz w pozycjach. Słuchaj swojego ciała i jeśli czujesz, że któraś z pozycji nie jest dzisiaj dla Ciebie, możesz z niej wyjść. A jeśli w którejś czujesz się dobrze i czujesz, że Ci pomaga, możesz zostać w niej na dłużej. Przez te kilkadziesiąt minut postaram się pomóc Wam udrożnić nieco Wasze drogi oddechowe przez ćwiczenia, w których otwieramy klatkę piersiową. Dodatkowo popracujemy trochę nad limfą, która pozwoli oczyścić Wam się z toksyn. No i oczywiście praca z naszymi myślami, ponieważ często przy przeziębieniu pojawia się frustracja, takie poczucie winy. Spróbujemy z tym trochę popracować. Także zapraszam Cię dzisiaj na matę. Przygotuj sobie koc, może dwa, może trzy, tyle ile potrzebujesz, ewentualnie bolster. Możesz też przygotować sobie poduszkę, którą podłożysz później pod głowę czy pod kolana. Zaczynamy. Zaczniemy od krótkiej medytacji. Weź koc i połóż go sobie pod pośladki. Usiądziemy teraz na kolanach. Pozwól, żeby kręgosłup tutaj się wyprostował, wyciągnął mocno do sufitu. Odłóż na razie dłonie wnętrzem do góry, na kolanach bądź na udach. Wyciągnij podbródek nieco do dołu i do tyłu. Zamknij oczy. Zacznij spokojnie oddychać. Jeśli Twój nos jest teraz niedrożny i czujesz dyskomfort, spokojnie możesz oddychać również ustami. Zwróć uwagę, jak się czujesz, co dzieje się w ciele, co dzieje się w głowie. Nie oceniaj, po prostu zaobserwuj. Przenieś teraz dłonie na brzuch. Oczy pozostaw jeszcze zamknięte.
Poczuj, jak na każdym wdechu Twoje dłonie, Twój brzuch zaczynają się unosić. To sygnał dla ciała, że może teraz się zrelaksować i zregenerować. I odłóż jeszcze na chwilę dłonie na uda bądź kolana. Zostań jeszcze z zamkniętymi oczami. Pozwól, aby oddech płynął już swobodnie. Staraj się go nie zmieniać, nie kontrolować. I powoli na kolejnym wdechu otwórz oczy. Przejdziemy teraz do pozycji dziecka i w tej pozycji również przyda nam się tutaj koc albo wałek, jeśli masz. Odłóż kolana szeroko, palce stóp są razem. Przenieś klatkę piersiową w dół, tak aby mogła ona opaść na wałku czy na kocu. Dłonie możesz odłożyć pod czoło albo wzdłuż ciała, tak jak Ci wygodnie. Oddychaj spokojnie.
Jeśli czujesz dyskomfort w zatokach w tej pozycji, możesz położyć sobie nieco więcej poduszek bądź dodatkowy koc pod Twoje czoło, tak żeby głowa była nieco wyżej niż Twoje biodra. Pozwól się otulić nieco w tej pozycji. Spokojnie oddychaj. Zapomnij już o wszystkim, co działo się bądź dzieje się nadal poza Twoją matą. Poczuj, jak każdy oddech przepływa przez Twój kręgosłup. Pozwól sobie na odpoczynek.
Powoli poprzenieś dłonie na matę. Wyjdź do góry. Odłóż koc na razie na bok. Przejdziemy do pozycji krowy kota. Wejdź do klęku podpartego, tak aby dłonie były pod Twoimi barkami, a kolana pod biodrami. I teraz na wdechu powoli zacznij wypychać pośladki, a następnie unieś głowę do góry i z wydechem zaokrąglij plecy. I jeszcze kilka powtórzeń. Staraj się, żeby w tej pozycji nie działać na maksymalnych zakresach. Tutaj staramy się w tej pozycji, żeby była ona taka ospała, delikatna. Naszym celem jest rozruszanie ciała, wyciągnięcie klatki piersiowej do góry, rozluźnienie jej, ponieważ często jest ona napięta podczas kaszlu. Więc dajmy sobie chwilę ukojenia w tej pozycji. Rób ją w zgodzie ze sobą, tak jak czujesz. I wyjdź z pozycji. Przejdź do siadu i połącz stopy razem, tak żeby kolana mogły swobodnie opadać na boki. Przyda nam się ponownie koc albo bolster, który położymy zaraz za naszymi pośladkami i powoli odkładamy plecy na matę, na nasz koc, na bolster. Ręce odłóż po bokach ciała, najlepiej wnętrzem do góry. I spokojnie możesz zamknąć oczy. Pamiętaj, że jeśli Twój nos jest niedrożny, możesz oddychać ustami. Jest to dzisiaj taka najważniejsza nasza pozycja w dzisiejszej praktyce, ponieważ pomaga nam ona pięknie udrożnić nasze drogi oddechowe.
Spróbuj rozluźnić jeszcze nieco barki, pozwolić, by ręce opadły mocniej na matę. I na kolejnym wdechu otwórz oczy. Połóż dłonie pod kolana i pomóż sobie unieść się do góry. Unieś się delikatnie i wyjmij spod pleców Twój koc. Przyda nam się jeszcze w tej pozycji. Połóż sobie go z boku, odłóż plecy, odłóż głowę na matę. Ręce są złożone do kaktusa albo po bokach ciała. Unieś kolana do góry i przenieś je w stronę koca, tak żeby mogły tutaj swobodnie opaść i się rozluźnić. Jeśli możesz, spójrz w przeciwnym kierunku i możesz zamknąć ponownie oczy. Jeśli kolana nie dotykają koca czy bolstera, nie przejmuj się tym. Ma być to delikatna praktyka w zgodzie ze sobą, także nie rób nic dzisiaj na siłę, tylko pozwól sobie po prostu być.
Jeśli miałeś bądź miałaś zamknięte oczy, możesz je otworzyć. Spójrz na swoje kolana, przenieś dłoń i pomóż sobie je unieść. I zmienimy stronę. Przenieś koc bądź bolster na drugą stronę. Dłonie do kaktusa. Kolana ugięte pod kątem 90 stopni. Odłóż je swobodnie na drugą stronę. Głowa skierowana w przeciwnym kierunku. Możesz zamknąć oczy. Takie delikatne skręty to idealny masaż dla naszych narządów wewnętrznych. Pozwól sobie pobyć w tej pozycji i poczuć się po prostu dobrze.
Na wdechu otwórz oczy. Pomóż sobie dłonią unieść kolana do góry i delikatnie wyjść z pozycji. Przed nami ostatnia już pozycja i połóż się tak, żeby Twoje nogi opadły na ścianę. Przybliż się pośladkami blisko. Możesz tutaj też skorzystać z koca i podłożyć go pod Twoją głowę. Unieś nogi, ręce wzdłuż ciała. Swobodnie opadają na boki. I ponownie możesz zamknąć oczy. Jest to idealna pozycja na przeziębienie, ponieważ uniesienie nóg pomaga limfie krążyć po ciele. Spokojny wdech i spokojny wydech.
Poczuj, jak na każdym wdechu Twój brzuch się unosi, a na wydechu opada. I powoli będziemy wychodzić z pozycji. Odłóż delikatnie nogi w dół i będziemy przechodzić już do naszej relaksacji. Przykryj się kocem i połóż wygodnie. Odłóż ręce. Możesz położyć je po bokach ciała albo odłożyć na sercu, na brzuchu. Tak jak jest Ci wygodnie, tak jak dzisiaj czujesz. Jeśli masz opaskę na oczy, możesz również z niej teraz skorzystać. Zwróć uwagę ponownie już dzisiaj, drugi raz, jak się teraz czujesz. Może zaobserwowałaś jakieś różnice w ciele? Może widzisz jakieś różnice w tym, co dzieje się w Twojej głowie teraz? Może czujesz jakieś różnice niedrożności nosa? Może Twój kaszel jest nieco delikatniejszy?
Nawet jeśli nie widzisz dzisiaj żadnych różnic po praktyce, to też jest ok. Pamiętaj, że Twoje ciało potrzebuje czasu na regenerację i pozwól mu na to. Wyobraź sobie, jak z każdym wydechem Twoje ciało opuszcza infekcję. Opuszcza wszystko to, co Ci nie służy. Na wdechu przyjmujesz same dobre rzeczy. Jeśli potrzebujesz, możesz jeszcze zostać w tej pozycji. Jeśli chcesz już z niej wyjść i czujesz się gotowy, gotowa, powoli zacznij poruszać palcami dłoni, palcami stóp. Możesz się przeciągnąć, westchnąć, ziewnąć. Powoli przekręć się na bok. Zostań jeszcze chwilę w leżeniu. Gdy będziesz gotowy, gotowa, odepchnij się dłońmi od maty, od podłogi, może łóżka. I wejdź jeszcze na chwilę do siadu. Przyciągnij ręce do góry na wdechu. I z wydechem połącz dłonie. Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Ja również Wam bardzo dziękuję. Życzę oczywiście dużo zdrowia i zapraszam po więcej praktyk i medytacji na mój kanał. A jeśli chcecie mnie wesprzeć, możecie to zrobić, kupując mi wirtualną kawę na stronie Buy Coffee To. Cześć!